Cześć, z tej strony Ula Piątkowska. Zróbcie dzisiaj razem ze mną ślubny exploding box. Mój boksik powstanie z gotowej bazy. Tutaj mam bazę od rzeczy z papieru. Podstawowym papierem, z jakiego będę korzystać, jest to kolekcja Sweetheart od Lemon Craft. Wykorzystam także troszeczkę pleksi i tekturek od Donkey Craft. Na środek boksa powędruje taki element 3D. Jest to takie okienko z parą młodą. Oryginalnie te pary młode występują w sklepie w pięknych pastelowych kolorach, natomiast tutaj do tych papierów będę potrzebowała czegoś błyszczącego. Wybrałam złotą parę i po prostu podmienię sobie to. Pokazałam także kwiatki, które będę używała w moim boksie. Postawiłam na białe i miętowe kolorki. Te kwiatuszki są od Małgosi Janochy. Jeśli chcielibyście takie kwiatki, to po prostu napiszcie do Małgosi. Link wrzucę Wam w opisie mojego filmu. Przygotowuję sobie bazę do oklejania. W tym celu zaginam wszystkie linie oznaczone jako bigowanie. Na początek na tapetę biorę sobie dół boksa, który oklejam takim papierem w delikatne listeczki. Chciałabym, żeby na moich zewnętrznych ściankach boksa coś fajnego się zadziało, więc z takich bloczków kreatywnych wycinam sobie deseczki. Te deseczki mają wysokość mniej więcej połowy ścianki boksa. Będę je przyklejała na taśmę dystansującą o grubości 1 mm i na łączeniu będę przyklejała bawełnianą koronkę.
Jak widzicie, koronkę lekko wpycham pod ten papier deseczkowy. Kleję ją normalnie na klej taki introlikatorski. Będzie się trzymała, ponieważ jest to koronka bawełniana, więc jak najbardziej wystarczy odrobina kleju Magic. Wszystko kleję tak, żeby po złożeniu ten ozdobny element był na dole moich ścianek. Zobaczycie zaraz, jak to będzie wszystko fajnie wyglądało. No i dobra, pora na środek boksika. Tutaj także postawiłam na deseczki. One będą stanowiły pierwszą warstwę mojej kompozycji wewnątrz. Kolejnym elementem na ściankach będą te piękne rameczki, które wytnę sobie z okładki mojego papieru. Mam dwa bloczki, więc wycinam sobie cztery właśnie takie miętowe rameczki. Tutaj rameczki będę przyklejała na taśmę także dystansową 1 mm, ale złożę ją podwójnie, także będzie tutaj grubość 2 mm. Ogólnie chciałabym, żeby ten boksik był bardzo jasny, także będzie tutaj dużo bieli i beżu, więc kolejna warstwa z papieru beżowego. Przyklejam sobie to na taśmę dystansową na grubość 1 mm. Kolejną warstwą będą życzenia. Na drugiej klapce będzie taki miłosny cytat, który sobie wydrukowałam na papierze bazowym. Chciałabym też, żeby nie zlewał mi się ten beż z bielą, więc pomiędzy te warstwy będzie także jeszcze rameczka z papieru złotego lustrzanego.
I tutaj słuchajcie, zawsze jak przyklejam papier bazowy do papieru lustrzanego, to używam albo taśmy klejącej, albo kleju polimerowego, ponieważ klej introligatorski no tak niespecjalnie sprawdza się na śliskich powierzchniach. W związku z tym tutaj zalecam właśnie użycie taśmy klejącej, ewentualnie kleju polimerowego. Tutaj jeszcze zdecydowałam, że jednak na drugiej ściance boksa pojawi się kalendarzyk. Słuchajcie, taki kalendarzyk bez problemu zrobicie w Canvie. Jeżeli chcecie taki tutorial, jak zrobić taki kalendarz, dajcie znać w komentarzach. No i z racji tego, że moje boksy są zawsze mocno zdobione, no to przyszła pora na kwiatuszki. Żeby też utrzymać tą jasną tonację, wybrałam tutaj listeczki w kolorze białym. Na środek boksa wybrałam sobie beżowy papier. Chciałam, żeby był troszeczkę inny od tego, co mamy na bocznych ściankach. No i przyszła pora na mój element 3D. Ja bardzo lubię, kiedy ta podstawa, na której wszystko się trzyma, jednak odstaje troszeczkę od papieru, więc przyklejam tutaj sobie to na taśmę dwustronną, dystansującą na grubość 1 mm i do łączenia moich elementów będę używała kleju polimerowego. Natomiast tam zobaczycie parę młodą. Przykleję sobie na klej na gorąco, bo chciałabym, żeby ona złapała mi się od razu. Klej polimerowy jednak potrzebuje chwilę, żeby wyschnąć, natomiast klej na gorąco złapie Wam to praktycznie od ręki. I kiedy wszystkie elementy mam już złożone, to przyklejam sobie kwiatuszki i listeczki, które będą mi zdobiły podstawę tego środeczka. Tutaj wybieram troszeczkę większe kwiaty, pojawią się także te w kolorze miętowym. I słuchajcie, kwiaty przyklejam sobie na klej na gorąco, dlatego że on po prostu złapie nam to od ręki i nie będzie to mi tutaj przesuwało się ani odpadało.
Ta podstawka z pleksi jest zrobiona z mrożonej pleksi i ona jest naprawdę bardzo ładnie estetycznie wycięta, więc myślę, że nie trzeba tutaj zaklejać jej całkowicie kwiatkami. No i przyszła pora na kolejną ściankę. Na tej ściance znajdzie się rameczka, ale z takim jakby belly bandem. To będzie taka przepaska, do której będzie można włożyć sobie pieniądze. W tym celu wycinam nożykiem do tapet otwory, przez które przełożę zaraz przepaskę z papieru, podkleję sobie to od spodu i później na taśmę dystansującą przykleję do ścianki boksa. Zaraz zobaczycie, jak ja to wszystko zrobiłam.
Na przepasce wylądowały imiona pary młodej oraz ozdobienie z kwiatuszka i listków. No i na ostatniej ściance pojawi się miłosny cytat. Zdecydowałam, że będzie to grawer na tekturce. To jest grawer, który znajdziecie w Donkey Craft w kolekcji na okrągło. Znajdziecie tą kolekcję w zakładce Wyborowa seria DT. Przyklejam sobie tą tekturkę na taśmę dystansującą, ale jeszcze brakowało mi czegoś i zobaczycie, podklejam to sobie jeszcze papierem lustrzanym. No i słuchajcie, do wycięcia okręgu z papieru lustrzanego przyda mi się takie narzędzie. To jest narzędzie do wycinania kółek. Ja mam je z firmy Vance & Creative i słuchajcie, uważam, że to jest takie must have, jeśli chodzi o kółeczka. To urządzenie ma linijkę, dzięki której dopasujecie sobie odpowiedni wymiar kółeczka, jaki chcecie, żeby uciąć. Tą różową końcówkę sobie odkręciłam. Przesunęłam mój nożyk na taki wymiar, jaki potrzebuję wyciąć sobie kółeczko. No i teraz urządzenie przykładam do papieru lustrzanego. Mocno trzymam, żeby mi się nie poruszyło i kręcę sobie po prostu w kółeczko. Wycinam na taki wymiar, jak chcę. Równiuteńko, wszystko odbywa się bardzo łatwo. Także myślę, że to jest naprawdę godne polecenia urządzenie, jeśli chodzi o wycinanie kółek.
Tekturka wylądowała na papierze lustrzanym. Teraz podklejam to taśmą dystansową i ląduję to na ściankę boksa. Oczywiście ja to wszystko jeszcze przyozdobię kwiatuszkami, no i właściwie środek boksika będziemy mieli gotowy. Na koniec zdecydowałam się jeszcze na obrączki ze złotej pleksi. Myślę, że postawiły taką kropkę nad i na tej mojej ściance. No i mamy środeczek gotowy. Pora na wieczko. Wieczko oczywiście mamy pozaginane. Teraz na płasko sobie je okleję i dopiero jak będę miała oklejone ścianki i górę wieczka, to dopiero wtedy skleję je sobie w taką już ostateczną formę i dopiero potem będę ozdabiała. Postanowiłam, że na wieczku pojawi się również ramka. Będzie mi to fajnie nawiązywało do tego, co jest w środku. Tym razem użyję tutaj rameczki w kolorze beżowym. Ramka leci na taśmę dystansującą. Tutaj użyłam 2 mm. Na to pójdzie taki papier w kolorze beżowym. Chciałabym, żeby troszeczkę tutaj to tło uspokoić. No i też zrobić taką fajną bazę do serduszka, które za chwilę pojawi się na moim wieczku.
Serduszko, które użyłam, jest to serduszko z pastelowej, miętowej pleksi. To jest oczywiście Donkey Craft. Ja to serduszko, słuchajcie, przykleję sobie także na taśmę dystansującą. Tą taśmę przykleję w miejscu, gdzie mam napis. Zobaczcie, najpierw przykleiłam sobie napis, teraz odwracam serduszko i tutaj pod tym napisem przyklejam sobie dystans. Później jeszcze pójdą mi tutaj kwiatki i pod kwiatkami także jeszcze dokleję sobie taką taśmę dystansującą, żeby to serduszko było stabilne i fajnie się trzymało. Na koniec jeszcze moje wieczko będzie obwiązane wstążeczką. Bardzo lubię taki akcencik dodawać do moich exploding boxów, no bo to robi też jeszcze takie fajne wrażenie wow. No i to już jest właściwie koniec ozdabiania mojego exploding boxika. Mam nadzieję, że zainspiruje Was to do stworzenia swoich. Słuchajcie, produkty, które użyłam do zrobienia mojego projektu, znajdziecie w opisie pod filmem. Dajcie znać, czy Wam się podobało. Łapki w górę, mile widziane. Jeżeli chcecie więcej takich tutoriali, to zostawcie subskrypcję na moim kanale. I cóż, do zobaczenia w kolejnych filmach. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Ula Piątkowska.